20 lat temu Florian został patronem Chorzowa. Z okazji jubileuszu odbyła się msza święta i uroczysta gala.
No, relikwie na pewno ożywiły kult świętego Floriana w sanktuarium.
Dzieciństwo spędził w Chorzowie, a teraz papież Franciszek posyła go do Wrocławia.
24. szkoła w Starym Chorzowie. No ja się cieszę, że oni są dumni, że ja tam chodziłem do tej szkoły.
O Chorzowie rozmawialiśmy z nowym metropolitą wrocławskim. Rodzinne bieganie po Parku Śląskim.
To jest zdrowe, promuje dobre wartości, jest rodzinne przede wszystkim.
Chodzi o to, żeby przyciągnąć całe rodziny do aktywnego wypoczynku.
Ja jestem osobiście mieszkańcem Chorzowa i czuję się w Chorzowie bardzo bezpiecznie.
Mundurowi i samorządowcy rywalizowali w turnieju strzeleckim, a dziennikarze i byli piłkarze w turnieju piłkarskim.
Cała plejada byłych, może nawet bardzo dobrze pamiętanych gwiazd polskiej piłki.
Jak zwykle licytacje oczywiście są głównym punktem programu.
Zabawa trochę jest ambicji, walki.
Jest środa, 29 maja, rozpoczynamy infoserwis Chorzowianin.tv.
Karny żołnierz, a jednocześnie kiedy trzeba było stanąć, stanął po stronie wyboru moralnego, czyli opowiedział się za Jezusem Chrystusem, a nie za ziemskim władcą.
Tak o patronie Chorzowa mówi ksiądz Damian Gajdzik, proboszcz parafii świętego Floriana, w której już niemal od 20 lat wewnątrz charakterystycznej złotej dłoni mieszczą się relikwie patrona miasta. 20 lat temu decyzją Rady Miasta święty Florian został patronem Chorzowa. Z tej okazji w sanktuarium świętego Floriana odbyła się uroczysta msza święta, w której wziął udział arcybiskup senior Damian Zimoń, a w Chorzowskim Centrum Kultury zorganizowana została uroczysta gala.
A kiedy już głos twój usłyszę.
W gali wziął udział m.in. Florian Lesik, który dwie dekady temu był przewodniczącym Rady Miasta.
Dobrym pomysłem, które podsunęło duchowieństwo Chorzowa, było to, żeby Chorzów miał swojego patrona, świętego Floriana, który tutaj był czczony od wielu dziesięcioleci. Od momentu, kiedy powstały huty, to święty Florian był patronem hut, a od 20 lat jest patronem naszego miasta.
Dziś już przedstawiciel nowych władz, prezydent Andrzej Kotala, docenia starania swoich poprzedników.
Jest to przede wszystkim możliwość wspomnienia, podziękowania wszystkim tym, którzy 20 lat temu rozpoczęli działania, aby sprowadzić do Chorzowa, z Krakowa do Chorzowa relikwie świętego Floriana. A należy wspomnieć, że zaczęło to się od duchowieństwa, na którego czele stanął ówczesny proboszcz parafii świętej Jadwigi, Henryk Markwica, ówczesny dziekan dekanatu chorzowskiego, i również należą się podziękowania, wspomnienia ówczesnym władzom miasta, która to też podjęła uchwałę wspierającą działania księży chorzowskich.
Rok po tym, jak nadano miastu patronat świętego Floriana, do Chorzowa prosto z Krakowa sprowadzono relikwie patrona hutników.
No, relikwie na pewno ożywiły kult świętego Floriana w sanktuarium. My mamy cotygodniowe nabożeństwo od tego roku z możliwością ucałowania tych relikwii. Dla ludzi wierzących możliwość tak bliskiego kontaktu z rzeczami, którymi stykał się święty, no jest na pewno takim namacalnym też momentem, taką namacalną chwilą, kiedy mogą dosłownie dotknąć swojego świętego.
Uroczystą galę jubileuszową w Chorzowskim Centrum Kultury zorganizowali uczniowie i nauczyciele gimnazjum nr 4.
Jesteśmy szkołą imienia Wojska Polskiego. Święty Florian był Rzymianinem, żołnierzem rzymskim, no i chrześcijaninem. Także tutaj te wszystkie wartości żołnierza, czyli honor, Bóg, ojczyzna, jak i słowo honoru, dotrzymanie obietnicy, postawa, zawsze im to pierwsza klasa w dniu 1 września przypominam, że patron szkoły zobowiązuje, czyli jeśli dajecie słowo honoru, jeśli coś się obiecali, pomoc starszym, pomoc społeczeństwu, wykazanie się, bądź bycie dobrym chorzowianinem.
Najpierw 5 km indywidualnie, a potem 800 metrów całymi rodzinami. Tak wyglądała kolejna edycja biegu rodzinnego, która w sobotę odbyła się w Parku Śląskim.
Po raz piąty organizujemy bieg z okazji Metropolitarnego Święta Rodziny. Spotykamy się w Parku Śląskim. Piękne tereny, piękne miejsce właśnie, by rodzinnie i na sportowo ten dzień dzisiejszy spędzić.
Chodzi o to, żeby przyciągnąć całe rodziny do aktywnego wypoczynku. No i myślę, że impreza z roku na rok cieszy się coraz większą popularnością, co zresztą widać. Mnie cieszy, że jest dużo rodzin na takiej imprezie, że ludzie nie tylko sami chcą pobiegać, ale wyciągają całe rodziny, że mogą tu spędzić czas. Myślę, że mamy fajne miejsce w mieście, w całej aglomeracji, które może być idealne do aktywnego wypoczynku właśnie.
To jest rewelacyjny pomysł, bo no, to jest zdrowe, promuje dobre wartości, jest rodzinne przede wszystkim i też wspomaga więzi rodzinne. To każda taka jakaś, no, że rodzina robi coś razem, prawda, to jakoś umacnia tą rodzinę. Jest fajnie, fajna zabawa.
No radość, że po prostu się dojechało do mety. Że jakoś to po prostu wyszło. Że założyłem sobie na przykład, że będę pierwszy, no i jestem ten pierwszy.
Na 5 kilometrów aż pobiegniesz, tak?
Tak.
A przygotowałeś się jakoś?
Od 3 lat już biegam.
A ile masz teraz lat?
7.
7. 5 kilometrów to sporo chyba, nie?
No.
Dasz radę?
Tak.
Biegłeś już taki dystans kiedyś?
Oczywiście.
Turniej strzelecki mundurowych i samorządowców zakończył akcję Bezpiecznie mieszkaj, bezpiecznie pracuj, bezpiecznie żyj, którą zorganizowała chorzowska spółka ERA.
Turniej jest pewnego rodzaju podsumowaniem takiej całorocznej akcji, która z różnym natężeniem od 12 już lat jest kontynuowana w ramach takiej akcji Bezpiecznie mieszkaj, bezpiecznie pracuj, bezpiecznie żyj. To polega między innymi na tym, że w trakcie roku, na przykład we współpracy my jako ERA, we współpracy z niektórymi komendami miejskimi prowadzimy na przykład programy edukacyjne, załóżmy dla młodzieży, szkół podstawowych, pierwszoklasistów, przedszkoli. Samo spotkanie jest takim podsumowaniem, powiedziałbym, takiej akcji rocznej, która na celu ma zapewnienie bezpieczeństwa, nie tylko takiego rozumianego na ulicach, do tego są też inne służby, ale edukacja, działalność taka wychowawcza, prewencyjna, skierowana także dla tych najmłodszych, związana na przykład z umiejętnością poruszania się po drogach, po ulicach, osiedlach i tak dalej.
Ja jestem osobiście mieszkańcem Chorzowa i czuję się w Chorzowie bardzo bezpiecznie. Widać działania zarówno władz w kierunku poprawy bezpieczeństwa, mnóstwo różnego rodzaju programów pilotażowych, programów prowadzonych, kontynuowanych, jak i również coraz częściej widzimy policję na ulicach. Też dzięki temu, że jest współpraca ze Szkołą Policji z Katowic, gdzie młodzi adepci sztuki policyjnej przychodzą i trenują, ćwiczą przy policjantach już zawodowych z Chorzowa.
Jestem zaproszony dzisiaj na strzelnicę, fajna zabawa, tutaj właśnie strzelanie do rzutek po raz pierwszy w życiu. No i będę mógł sobie okazję już od czasów wojska, czyli dosyć odległych czasów, strzelić dzisiaj z Kałasznikowa, więc no cieszę się na tą okoliczność.
Takie spotkania, turnieje organizowane przede wszystkim tutaj dla idei bezpiecznie żyj, bezpiecznie mieszkaj i pracuj, są bardzo słuszne i integrują środowisko nie tylko mundurowe, ale przede wszystkim mundurowych z cywilami.
Uczniowie i nauczyciele Gimnazjum nr 8 wzięli udział w przyjaznym festiwalu kultury, nauki i sztuki Talentownia, który został zorganizowany w Miejskim Domu Kultury Batory w Chorzowie.
Po raz 11 mamy dzisiaj wielki finał przyjemnego festiwalu kulturalnego, sztuki, kultury i nauki. W trakcie tego festiwalu każda z klas przygotowuje jakąś prezentację. Może być to spektakl, może być to film, prezentacja multimedialna i klasy prezentują te swoje pokazy. Później jury wybiera najlepsze i te właśnie najlepsze są prezentowane w trakcie dzisiejszego dnia, czyli wielkiego finału.
Urodzony w Dąbrówce, ale całą młodość spędził w Chorzowie. Ksiądz biskup Józef Kupny, dotychczasowy biskup pomocniczy archidiecezji katowickiej, został metropolitą wrocławskim. Zapytaliśmy biskupa o to, jak przyjął decyzję o nominacji.
Było to jakimś takim pewnym zaskoczeniem dla mnie, że Ojciec Święty mnie skierował do przewodzenia archidiecezji wrocławskiej.
Więc i zaskoczenie, z drugiej strony jakaś radość, bo nie ukrywam, że to jest jakieś wyzwanie, które trzeba podjąć i będę się starał w miarę moich sił, zdolności jakoś to zadanie jak najlepiej wypełnić.
Poprosiliśmy go też o garść wspomnień z Chorzowa.
Z dzieciństwa pamiętam, bo rodzice często zabierali nas, bo z Chorzowa Starego <laughs> to nie było tak daleko do Parku Kultury i Wypoczynku, tak to się nazywało, więc tam żeśmy właściwie co niedzielę chodzili z rodzicami. Znam bardzo dobrze, czy znałem, bo teraz już tam nie chodziłem, ale i zoo, to pamiętam, jakie to zwierzęta, jakie człowiek to wszystko oglądał. Elkę, bośmy tam jeździli, Wesołe Miasteczko, to było na wyciągnięcie ręki i ten park naprawdę nas cieszył. Ja w tej chwili nie wiem dokładnie już, jak to w tej chwili tam wygląda, bo dawno nie byłem w Parku Kultury, ale z dzieciństwa pamiętam, że bardzo chętnie i dużo tam chodziliśmy. To było takie wspaniałe miejsce. No, takim wspaniałym miejscem jest też <laughs> blisko ruchu, wiadomo, nie, Ruch Chorzów. Ja jeszcze kiedyśmy się przeprowadzili do Chorzowa Batorego, to były te czasy, kiedy piłkarze mieszkali na terenie Chorzowa. To nie były jeszcze te transfery takie, że się znało po prostu. Wszyscy w Batorym nie tylko, że wiedzieli, kto to jest Piechniczek, Cieślik, Wyrobek, ale oni po prostu tych ludzi widzieli na ulicy, oni znali. I nie tylko piłkarze, ale oczywiście piłkarki ręczne także, bo to wtedy była pierwsza liga, to w Chorzów przecież miał i AKS, i Ruch Chorzów, i Azoty jeszcze wtedy były. No, przebogata historia, więc te miejsca też gdzieś tam odwiedzałem, to też było ważne. No, szkoły moje, 24. szkoła w Starym Chorzowie, no ja się cieszę, że oni są dumni, że ja tam chodziłem do tej szkoły. Mi nieraz okazują taką życzliwość, ale do tej szkoły chodził także mój tata, nie? On tam też chodził do tej, on mi pokazywał, pamiętam, jak byłem taki mały, że tutaj pójdziesz do szkoły, ja tutaj chodziłem. Więc to są te miejsca, czy liceum ogólnokształcące, to są te miejsca, w które ja się jakoś wpisałem i które mi są szalenie bliskie.
Majówka mediów. Pod takim hasłem zorganizowano turniej charytatywny, który w hali Miejskiego Ośrodka Rekreacji i Sportu odbył się w czwartek 23 maja. Imprezę zorganizowano specjalnie dla dziennikarza Przemysława Pełki, który kilka miesięcy temu stracił nogę, a także na rzecz Chorzowskiej Wyspy.
Dopisali zawodnicy, cała plejada byłych, może nawet bardzo dobrze pamiętanych gwiazd polskiej piłki. Na pewno dopisali sponsorzy. No z publicznością trochę gorzej, no ale wyciągniemy wnioski i obiecujemy, że na następny raz się poprawimy.
Wojtek Grzyb, który wymyślił całą tą zabawę, chyba już w grudniu nawet, albo na przełomie roku. Bardzo dążył do tego, żeby ją zrealizować. Jestem mu wdzięczny, że się udało, bo pochodzę ze Śląska, więc jest mi miło, że to się odbyło właśnie tutaj.
Jak zwykle licytacje oczywiście są głównym punktem programu. Mam nadzieję, że będzie miał kto stanąć do boju w tych licytacjach, bo jest o co naprawdę. Wymienię tylko kilka Koszulka Falcao udało nam się załatwić dzięki pomocy kibiców Atletico z jego własnoręcznym autografem. Koszulka Arka Piecha z Sivasporu, to taki unikat, bo chyba jeszcze nikt go nie ma. Dwie koszulki Artura Sobiecha dzisiaj dotarły. Jedna z Hanoweru, druga z reprezentacji Polski, no i kilka innych.
Jak znam moich kolegów z mojej i nie tylko mojej drużyny, to zawsze był czas na zabawę, zawsze był czas na żarty. Natomiast kiedy sędzia gwizdał rozpoczęcie spotkania, to nawet w tych pojedynkach typowo zabawowych, typowo charytatywnych, zawsze było na poważnie, więc nie spodziewam się, żeby dzisiaj było nie na poważnie, tylko jak najbardziej będzie wszystko dopięte na ostatni guzik i na pewno będzie walka do upadłego. Wszyscy będziemy komentować, że nie jest to najważniejsze, ale wszyscy gdzieś tam w dół będziemy myśleć, że należy wygrać również ten turniej.
Jest mocny Widzew na pewno, bo takie nazwiska jak Hałaszkiewicz, Citko, Koniarek, Czerwiec robią wrażenie, muszą robić. Ruch też jest mocny, zobaczymy, na co nas będzie stać. Kanal Plus i Polsat też ma w swoich szeregach kilku byłych piłkarzy, więc no niesłychanie trudno jest wskazać potencjalnego zwycięzcę. Myślę, że każdy może wygrać ten turniej.
Moja zabawa trochę jest ambicji, walki, no bo gdzieś to z tym się człowiek rodzi i chce wygrać i na pewno troszeczkę było takich fauli, cwaniactwa, no ale myślę, że się nikt nie obraża.